Młot uszkodzony.
Siekierę też mam uszkodzoną.
Znowu lagi są serwera. Znowu mi się teleportowałeś ktoś.
Moja ukochana, ukochana siekiera już chyba do z-, już chyba będzie po niej niestety. Dotrzyma swojego żywota.
Może znajdziemy osełkę. Do nas jakiś niedźwiedź nie wyskoczył, nie? Bo będziemy cienko piszczeć.
No.
Znowu, znowu teleportuje nas. Oby się tak nie stało. Obyś miał rację. Nie, to chyba jelenie są.
To chyba jelenie, no.
A, to są jelenie raczej. Niedźwiedź tak jakby głośno oddycha. Nie wiem, czy pamiętasz, Bartar.
Yy...
Przed nami zombie.
Zombie.
Nie strzelaj, proszę cię.
Nie?
Ja go zabiję.
No to zabij go.
Dwa są.
Mam tłumik, to czemu nie mam strzelać? Może załatwiłeś go.
Dobra, jakoś się udało. Tutaj coś jest?
Podniszczona kamizelka.
siedem, sześć, dwa na trzydzieści dziewięć.
Ty to ja sobie wymienię kamizelkę, jak ja mam uszkodzoną, a tu jest podniszczona. Nie?
A w nim jest w środku.
No.
No to podmień sobie. No. Kolejne zombiaki.
Oj, jak żeby inaczej. Dzwonią do mnie jeszcze.
Jakby ktoś... Zombiak leci na ciebie. Uważaj tam.
W namiocie pusto było.
Tylko tam trochę amunicji.
Pepsi. Pepsi piją najlepsi. Lecą dwóch jeszcze, uważajcie.
Dobra, wycofaj się teraz.
Trzech.
Oj, o, o kurna, wyciągajcie gnaty.
Kurwa, pięć.
Oj, o wiele więcej niż pięć. O wiele więcej niż pięć leciało.
No. Ale łupło coś, słyszeliście?
No lecą jeszcze.
Dobra, dwa na mnie, dwa na mnie. Skup się na swoim, skup się na swoim. Ja wytrzymam. Nie strzelajcie do tych dwóch. Niech one się wymęczą i najpierw wierzcie. Wiecie, zabijcie swoje. Powoli.
Ej, chłopaki, ja się muszę...
Dobra, trzy na mnie chyba. No.
Muszę się garnąć. Rozwaliły mi kurtkę.
Dobra, dwa załatwiłem.
Dobra, dobra robota, bo to było w cholerę trudne. <laughs>
Leci coś?
Maskę gazową przygotujcie.
No niedaleko dosyć było.
Nie mam maski gazowej.
Nie masz?
Nie, no zostawiłem w samochodzie.
O kur...
To zawsze przy sobie musisz trzymać.
Dobra, ale na szczęście... Na szczęście nie ma, na szczęście nie ma.
Co to jest? Amunicja czterdzieści pięć C P. Wiesz, Krzychu. Do ciebie amunicja. Znowu jest. Nie, wydawało mi się.
Gdzie znowu?
Nie, nie, bo to ja wyrzuciłem w otoczenie. Dobra, ale ich wyrąbało stamtąd mega, nie? Dużo.
Mam nadzieję, że coś tam było.
Mam nadzieję, że coś tu będzie, nie?
Dobra, chodźcie szybko, przeszukamy to, bo ja nie mam czasu. dziesięć minut mu napiszę.
Biega jest tutaj.
Ale rozwaliłem sobie już tłumik. Ty.
Patrz, nie jestem opatrzony jeszcze. Kurde, dobrze mi piszesz, stary, nie? Bo mi się wykrwawił. Dzięki.
Kamizelka taktyczna. Ja to chyba sobie ją wezmę. Tą kamizelkę taktyczną. Zamieniam ją sobie.
Lekka kolba do S G pięć K.
Mam taką.
Pudełko z amunicją przeciwpancerną dziewięć na trzydzieści dziewięć.
Oto moje, to moja amunicja dziewięćdziesiąt trzydzieści dziewięć. Uuu, pudełko jeszcze, zajebiście, dobra.
A tą nową kamizelkę bierzesz?
E, nie, bo ja ją sobie wymieniłem, żeby mieć sloty.
To ja sobie wymienię teraz.
Jasne?
Dobra, ja sobie zrobię wlewkę, nie? Wleję sobie trochę krwi, bo miałem tyle poraniony, byłem, że szok.
Oj, ale akcja. To chyba trzeba wyciąć i na YouTube'a wstawić, co?
Dobra. Można, nie? Można. K A tu jest. Jest jakaś kamizelka podniszczona, to twoja?
Tak, ja ją wyrzuciłem, nową wziąłem.
Dobra. Moja jak wygląda kamizelka? Podniszczona. Mocno szok.
Kolejny granat odłamkowy. Ja już nie mam slotów na te granaty.
Gdzie?
Yy, na mnie tutaj w tym namiocie wyjdę teraz.
A ty już wyszedłeś z tego namiotu.
No to. Dobra, wezmę do ekwipunku.
Tu w tym obok.
I ci dam zaraz po prostu. No i jestem koło Bartara w następnym namiocie.
Magazynek K siedem pięć.
Ale to jest mega tu baza, nie?
No.
Uważajcie, bo tu może być druga fala tych zombiaków, nie?
<laughs> Prawda. Dobra. Reload na pełny magazynek.
Ty, ja też.
Porter. O, tu mi pan mocno uszkodzony.
Dzień się już robi.
To dobrze.
No to dobrze. Mina kolejna. Ja pierdzielę.
Rozstawiona?
Nie. Do wzięcia.
Weźmiemy.
Wziąłem, wziąłem.
Zaminujemy sobie bazę tam z tyłu. Tam z tyłu nikt nie będzie chodził w nocy.
S G pięć. Albo w ogóle obstawić wokół tego samochodu. Ze dwie te miny. I najwyżej potem się je wysadzi. Albo rozmontuje.
Nie wiem, czy je można rozmontować.
To nic tu nie ma, tak? Przeszukaliście?
Latarką uniwersalną.
Tu na pewno będzie więcej zombiaków. To jest jeszcze pełno tych namiotów.
Puste są te namioty.
Radio ręczne.
Nie, są kolimatory jakieś takie mocno uszkodzone gówno.
No tu wchodzę do tych namiotów pusto, pusto, pusto. Chyba że przede mną ktoś tam wbiega cały czas.
Nie no, w tych to rzeczywiście tutaj pusto. Jeszcze są u góry tutaj.
Magazynek Vega nie biorę już.
No i na dole są jeszcze namioty. Dalej.
Kurtka polowa, czterdzieści dwa sloty. Nowa.
Chyba zamienię ją sobie, wiesz, że mam myśliwską, ale jest rozpieprzona.
dwadzieścia. Ogólnie tutaj jest dwadzieścia amunicji do strzelby.
Najlepsza izolacja.
Gdzie jesteś?
Przy toaletach. Dalej troszeczkę.
Ty chcesz tą kurtkę?
Tak, no. Co zamienię?
W, na końcu tych namiotów tutaj w tym. U góry jakbyś szedł. W kontenerze.
A, do tego kontenera właśnie chciałem biec.
O, nowy nóż do
No to ona jest tutaj.
Teraz sobie zrobię podmiankę. Dobra.
Całkiem spoko, najlepsza izolacja. Jeszcze dwa są kontenery.
czterdzieści dwa ma, nie? Sloty.
Tak.
Zrobię sobie podmiankę, bo ta już ledwo coś zipie, ale nie wiem, kiedy taśmę znajdziemy.
O jeny, dlaczego?
Co?
W sensie tak dużo zombiaków. Fajnie w sumie, jak tak o tym myślę.
Ja tutaj są jeszcze namioty. Jakieś samochody. Wiecie co? Ja tutaj sobie popatrzę. Jak idzie ktoś ze mną? Tu wyżej.
Czekaj, zdaj sekundę, się przekładkę robię.
Jeszcze mam jakieś pięć minut i w tych namiotach się wyloguję.
To tu się lepiej nie wylogowywuj.
Albo może nie.
Ty oszalałeś?
No może, może nawet na środku drogi, nawet na środku drogi, ale byleby nie w tych namiotach w sumie.
No.
Macie rację.
Też już prze-, przez nie nie będziemy wracać, tylko pójdziemy jakoś lasem, żeby na te zombiaki nie wpaść. Bo to ma jakiś respawn dziwny.
Hmm. Bardzo dziwny.
Jak jednego zabijecie, to od razu cała horda się zlatuje. Wszystko jest... Kamizelka polowa.
Ale magazynków ktoś tu wyrzucił. S, W S S, W S S, S Wal, S Wal nowy.
To moje. Moje.
To ty tutaj byłeś?
Nie. To nie moje.
Spodnie A B C nowe.
Wow, on ktoś tu był.
Czyli znalazł coś tu mega, nie?
Ten to ma farta do takich rzeczy.
Kontener jeszcze w cudzysłowie.
Buty jakieś.
Szturmowe.
Szturmowe. Uszkodzone.
Dobra, chodźmy szybko, wrócimy tam. Ja się wyloguję, bo już na mnie czwórka kolegów czeka. Chyba złe, we-, złe wyjście. O, wyrzuciło mnie. Jeszcze, super.
No ja cię tu osłaniam cię tutaj.
Chodzę na wieżę. Na wieżę mina. Dwie miny.
Rozstawione?
Kurde.
Nie.
Bierz. Masz miejsce?
No.
Bierz je.
Biorę.
Jak śmiesznie schodzisz, nie? Tu, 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 tu.
Tak specjalnie to robię, żeby się nie zw-, ten...
Ja tyłem schodziłem.
Nic tu nie było, nie? W tym samochodzie też nie.
Dobra, mykamy stąd, Krzychu, bo... Żebyś...
No ale to co, zostawiamy ten cały sprzęt w tym samochodzie, tak?
Tak, idziemy do jakiegoś najbliższego miasta szukać akumulatora.
Poczekajcie na mnie.
To logujesz czy nie logujesz?
Już się loguję. No już się loguję. No nie ma szans, że jak koło tych namiotów będę <laughs> się wylogowywał. Koło samochodu się wyloguję.
Tam jesteśmy w tej bazie, najbliższa wiocha jest...
Gdzie wy poszliście? W górę? Czy wróciliście?
Wróciliśmy do bazy, chodź. Widzisz mnie?
Mhm. Dobra.
Tisy tutaj są najbliższa wiocha. Tisy i pod... I zaraz...
To chyba Kuba jest chyba w Tisach, bo mi wysłał.
Nie, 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 na pewno nie.
On mi wysłał. On mi wysłał nazwę miejscowości.
Na milion procent nie.
Ale on padł. On umarł. Zginął.
Na milion procent nie jest tak wysoko na mapie.
Zaraz sprawdzę, czekaj.
A te zombiaki już się zrespiły.
Odeba jeszcze jakaś.
Chodźcie lasem.
Dobra, lasem lecimy, chodź Krzychu.
Gdzie jesteście?
Na lewo poszliśmy.
Czekaj, ja zobaczę zaraz. Tisy, T Y N R A.
Gdzie na lewo?
No to to na pewno nie jest to.
Dobra, gdzie jesteście?
Inra może to jest.
Bo ja was nie widzę.
Na lewo poszliśmy.
Czekaj, napiję się.
Na lewo teraz. Za tobą.
Jak za mną? No to bo na prawo, nie na lewo.
A to, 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 to źle patrzyłem. Już mnie jakiś goni.
Już coś tu leci do mnie.
No świetnie, nie?
Patrz na jednego.
Dawaj plecak, dziadu. Ja i zniszczyłem plecak, no kurczę.
A miał taki?
No miał. Mój też jest już uszkodzony.
Ale też miał czarny.
No.
Czy nie?
Chyba też jest czarny, no. Dobra, gdzie jesteś, Korek? Spadamy z tej bazy.
Ja idę do tej głównej drogi, co tu przyszliśmy.
No dobra. To my obejdziemy też, chodź. Tędy.
Tam korka coś goni.
Gdzie ty go widzisz?
Tam jest, na prawo. Dobra, walić to chodź tędy, bo tam te zombiaki będą.
Korek, ty żyjesz?
Mhm. Żyję. Ty sobie wafle ryżowe jem. To, to się nie odzywam. A już jestem na tej głównej drodze, już wracam.
Dobra, ja mam takiego...
Spora ta baza, kurczę. Do wiochy też kawałek stąd.
Nie wiem, no coś trzeba ogarnąć. Akumulator i świecę żarową, nie? Że akurat nie mógł się trafić na przykład, no nie wiem, bez zderzaka. <laughs> A że można było jechać powolutku, nie?
No.
Dobra.
To my szukamy, czy też się logamy tutaj?
Możemy się lognąć w sumie, nie? Zakończyć już streaming.
Wy już jesteście koło samochodu?
No.
Niedaleko.
Okej. Ja to jestem koło bunkru. Jak na ten moment.
My po skosie pobiegliśmy, wiesz? Żeby ominąć.
Przez las.
Okej.
Bez zombiaków.
Okej, okej.
Teraz to będziemy tutaj długo już w tej miejscowości, żeby poszukać ten akumulator i, i świece żarowe. Potrzebujemy.
Okay.
Szukaj też, jak znajdziesz.
A mnie to, a mnie to bardzo cieszy.
O kur...
Wiecie dlaczego?
Wyjdź, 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 wyjdź stąd.
Czemu?
Bo tutaj się respią pudełka mojej amunicji.
Chcesz się zbić z nimi?
No i tak biegnie. To tylko jeden jest.
No ja tutaj tam wam przyprowadzę maratończyka ogólnie. Biegnie za mną od obozu.
Nieźle. Trzeba przeszukać, bo tu jest szansa na akumulator.
Nie mogę tu wejść, czaisz?
Dasz radę? A no dwa strzały go zabiłeś.
Ty nic. O, teraz normalnie mogę wejść.
Dobra, jestem.
Pełno wejgi tu jest. Znowu nowa wejga.
Jesteście koło samochodu, czy jak?
Nie, jesteśmy w tych czerwonych budynkach. To idzie następny.
Dasz radę?
Jasne.
Dobra, y, ogólnie ja dosłownie koło samochodu się wylogowywuję.
Tak go wypunktuję.
Okej.
Teraz wyjdź, dobra. To miłego wieczorku życzę.
No hej.
No hej.
I cześć.
A ja?
Hejka, hejka. Tu jeszcze jest jakiś kontener.
Tam byliśmy chyba. Nie, czy tam w środku nie weszliśmy, bo tam zombiak był. No dobra, to chodź.
O, ale go żeś wy, wy, wyjaśnił. Szkoda, że z fury nie można wykręcić akumulatora, nie?
Mechanik. W środku co?
Świeca żarowa.
Nic. Pudełko z amunicją.
Szkoda, że nie świeca żarowa.
Nie, to już byliśmy, to wszystko obszukaliśmy.
Wiesz, co trzeba robić? Jak coś znajdziesz na ziemi, na przykład kabura jest tutaj, nie? To trzeba ją wziąć. I to, tą kamizelkę polową też trzeba wziąć. I wyciągnąć z budynku. Wtedy nowe się zrespi coś. Tutaj trzeba to robić, bo tutaj może być szansa na akumulator.
Mechanik. Znowu pusty.
Szkoda.
W samochodach raczej nic nie będzie, no ale można przeszukać, zobaczyć jeszcze raz.
Wiesz, zawsze jest szansa na szympansa, nie?
O, w tych samochodach, gdzie można otwierać.
I pada deszcz.
No to lipa.
Pada deszcz. Schowaj się.
Tu się do magazynu schowałeś?
No tutaj, gdzie byliśmy przed chwilą, gdzie wyciągałem te, te itemy. Ja ten plecak to ja wrzucę do samochodu. O, i widzisz, już się flara zrespiła tutaj. Czy była ta flara tutaj?
Nie wiem.
Tu magazynek. Do W S D jest.
Beret, dwie lunety, P S O.
Pada strasznie.
<laughs> Jaki opis do tej miny jest. Mina przeciwpiechotna. Paskudna niespodzianka dla piecho-, pie-, pechowca, który akurat na nią nadepnie.
No. Naprawdę łupnęło. Ja raz się wbiłem w taką minę, ale to chyba był potykacz, wiesz?
Bo przeżyłem. Jakby mina, to, to już koniec.
Dobra, to tu, tu można lognąć w takim razie.
Co, nie, nie szukamy już dalej nic?
Późno już jest.
No dobra, to kończymy w takim wypadku.
Jesteś w tym dużym magazynie, tak?
Ja jestem tutaj w tym, gdzie jest, gdzie są te szlifierki.
Aha, tam. Dobra, to idę też tam.
To dawaj, tu się wylogujemy w takim razie. Zamknij. Dobra, to logamy. No kurde, szkoda jak byk, że nie mamy akumulatora, nie?
A ten lód ten cały zostanie.
Jaki lód?
W tym?
W tym samochodzie? Nic nie zniknie.
No, w tym samochodzie.
Mogłeś iść chociaż po tą maskę gazową, bo ktoś ci może ją zawsze świsnąć, nie? Jak się jakiś gracz zaloguje. On nie, on nie zniknie.
Aż ta No dobra.
Dobra, no to dzięki, że byliście. Trzymajcie się, byczki. Do usłyszenia, do zobaczenia i przyjemnego wieczoru.
No i.